Polska prawdopodobnie będzie musiała zapłacić ogromną kwotę z powodu pewnego wezwania. Jak się okazuje, sprawa jest naprawdę poważna, a nasz rząd ma tylko 2 tygodnie na ustosunkowanie się do wezwania. Możliwe, że zajęty zostanie budżet Skarbu Państwa. Polska najpewniej zostanie zmuszona zapłacić gigantyczne odszkodowanie. Sprawa ma związek z działaniami Komisji Nadzoru Finansowego w 2014 roku, choć możliwe jest jeszcze odwołanie ze strony ludzi reprezentujących interesy naszego kraju w sądzie. Na jego efekty zapewne przyjdzie nam poczekać. Wiele osób zastanawia się nad powodami tak kolosalnej kary dla Polski. Jest to konsekwencja jednej decyzji, przez którą możemy ponieść teraz ogromne straty. Wszystko zależy od tego, czy argumenty przedstawione przez prawników zostaną przyjęte przez sąd i uznane za słuszne. Póki co jednak wyrok jest bezwzględny, Skarb Państwa może w najbliższym czasie zostać znacząco uszczuplony. Polska zapłaci gigantyczne odszkodowanie. Dziś rano ukazała się informacja, że nasz kraj został wezwany do zapłacenia aż 720 milionów złotych odszkodowania. Pieniądze mają trafić na konto Fundacji Abris, która zarządza wieloma spółkami. Jedną z nich jest PL Holdings, która w 2014 roku została wywłaszczona przez Komisję Nadzoru Finansowego. Do 720 milionów złotych należy doliczyć jeszcze około 16 milionów, bo mniej więcej tyle wynoszą koszty prawne. Póki co prawnicy reprezentujący interesy kraju absolutnie nie zgadzają się z haniebnym ich zdaniem wyrokiem sądu arbitrażowego w Sztokholmie.
Zapowiedziane zostało odwołanie od jego decyzji. Autorem odwołania będzie prokuratura generalna, która twierdzi, że wyrok jest niesłuszny. Co ciekawe, sama Fundacja Abris również nie wyklucza odwołania się od decyzji sądu, która jest jej zdaniem niedostatecznie wysoka. Jak twierdzą przedstawiciele fundacji, nasz kraj powinien zapłacić kolejne 90 milionów odsetek. Polska wezwana do spłaty długu. Jak mówi Paweł Gieryński, partner zarządzający fundacji, możliwa jest rezygnacja z domagania się kolejnych pieniędzy od kraju, jednak tylko w przypadku, gdy Polska wycofa swoje odwołanie. Póki co nie zanosi się na takie rozwiązanie, dlatego Abris także nie zrezygnuje ze swoich planów. Pieniądze mogą zostać wyegzekwowane przez samą fundację, choćby z obligacji rządowych, które zostały zakupione przez inwestorów, ale także z kwoty przeznaczonej na spłatę różnych zobowiązań. Pewne jest, że w przypadku nieskutecznego odwołania Skarb Państwa mocno odczuje skutki decyzji sądu arbitrażowego. Trudno przewidywać, jak zakończy się ta sprawa, jednak szanse na zawarcie ugody są bardzo niewielkie. Strony najpewniej po raz kolejny spotkają się w sądzie.